Cześć wszystkim, z tej strony Vertikal i witajcie w drugim odcinku mojej serii poświęconej Pythonowi. Dziś pokażę Wam, jak zbudować kalkulator zrzutki na paliwo. Wyobraźcie sobie, że jedziecie ze znajomymi na wycieczkę lub dłuższą trasę, a potem zastanawiacie się, jak sprawiedliwie podzielić koszty paliwa między wszystkich uczestników. Nasz program rozwiąże ten problem za Was. Program zapyta o całkowity koszt paliwa, na przykład kwota z rachunku na stacji benzynowej, liczbę osób, z którymi dzielimy koszt, na przykład wszyscy jadący w jednym samochodzie. Następnie obliczy, ile każda osoba powinna zapłacić za zaokrąglenie do dwóch miejsc po przecinku, co w przypadku kosztów jest szczególnie ważne. Po uruchomieniu skryptu w Pythonie powinien on wyświetlić coś w stylu: podaj całkowity koszt paliwa sto pięćdziesiąt. Ile osób dzieli się kosztami? Na przykład pięć. Na koniec wyświetli: każda osoba powinna zapłacić trzydzieści złotych. W ten sposób unikacie liczenia na szybko i ewentualnych pomyłek podczas dzielenia wydatków. Zatrzymajcie filmik na chwilę i spróbujcie stworzyć ten projekt samodzielnie. Najpierw wyświetlimy powitanie. W Pythonie do wyświetlania tekstu służy funkcja print. Pamiętajcie, że tekst print musi być ujęty w cudzysłów. Print witaj w kalkulatorze zrzutki na paliwo. Następnie zapytamy o koszt paliwa. Użyjemy do tego funkcji input, która pozwala użytkownikowi wprowadzić dowolny tekst. Koszt paliwa to się równa input, podaj całkowity koszt paliwa, na przykład sto pięćdziesiąt backslash n. Przypominam z poprzedniej lekcji, że aby program wyglądał ładniej, dodamy nowe linie przy wprowadzaniu danych. Użyjemy backslash n, aby tekst pojawiał się na nowej linii. Funkcja input zwraca tekst, ciąg znaków, dlatego musimy skonwertować go na liczbę typu float, by móc wykonywać obliczenia z uwzględnieniem części dziesiętnych. Koszt paliwa to się równa float, nawias, koszt paliwa, zamykamy nawias. Float, z angielskiego liczba zmiennoprzecinkowa, to typ danych w Pythonie służący do przechowania liczb z częścią ułamkową. Dzięki temu możemy wykonywać obliczenia wymagające precyzji dziesiętnej, na przykład przy liczeniu kosztów paliwa i rozdzielaniu wydatków między kilka osób. Zapytamy także o liczbę osób, które dzielą się wydatkiem. Ilość osób to się równa input, nawias, ile osób dzieli się kosztami, backslash n, zamykamy nawias. Ilość osób to się równa int, otwieramy nawias, ilość osób, zamykamy nawias. Tutaj używamy int, bo liczba osób raczej nie jest wartością ułamkową. W Pythonie funkcja int służy do przekształcania tekstu, na przykład wartości wprowadzonej przez użytkownika w liczbę całkowitą. Na przykład, gdy pytamy o liczbę osób, dlatego że nie ma sensu podawać jej w wartościach ułamkowych. Innymi słowy, jeśli użytkownik pisze pięć, to dzięki int nawias pięć, zamykamy nawias, uzyskamy liczbę pięć, typ całkowity, którą możemy wykorzystać do dalszych obliczeń.
Jeśli nie użyjesz int, czyli nie przekształcisz ciągu znaków na liczbę całkowitą, przy wczytywaniu liczby osób, Python pozostawi tę wartość jako tekst i nie będzie mógł wykonać na niej obliczeń matematycznych. W efekcie próba na przykład podzielenia kosztu przez liczbę osób zakończy się błędem, bo nie da się dzielić przez zwykły ciąg znaków. Dopiero zamiana na int pozwala wykonywać działania arytmetyczne. Teraz możemy policzyć, ile powinna zapłacić jedna osoba. Koszt na osobę to się równa koszt paliwa dzielone przez ilość osób. Otrzymana wartość może mieć wiele liczb po przecinku, dlatego posłużymy się funkcją round, by zaokrąglić wynik do dwóch miejsc dziesiętnych. Kwota zaokrąglona to się równa round, otwieramy nawias, koszt na osobę, przecinek dwa, zamykamy nawias. Tak samo jak przy innych obliczeniach finansowych w Pythonie możecie zauważyć czasem nietypowe liczby, na przykład dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięć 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 i tak dalej. To normalne. W Pythonie przy tak zwanych floating point numbers, liczbach zmiennoprzecinkowych, komputer przechowuje je w przybliżeniu. Jeśli chcecie, żeby wyjście wyglądało estetycznie i zawsze miało dwa miejsca po przecinku, użyjcie round albo formatowania, na przykład f-string z odpowiednim formatem. Na koniec pokażemy użytkownikowi finalną kwotę, jaką powinien zapłacić każdy uczestnik. Możecie użyć f-strings, aby w prosty sposób umieścić zmienne w tekście. F-string, od angielskiego formatted string, to nowocześniejszy sposób na formatowanie łańcuchów znaków w Pythonie. Działa tak, że przed cudzysłowem stawiamy literę F, a w samym tekście możemy wstawić wyrażenie w klamrach, na przykład kwota zaokrąglona, która w momencie wykonania kodu zostaną zastąpione aktualnymi wartościami. W tym przypadku Python wstawi zawartość zmiennej kwota zaokrąglona, na przykład dwadzieścia pięć pięćdziesiąt, w miejsce kwota zaokrąglona w klamrach. Dzięki temu nie musimy łączyć tekstu plusami ani przekształcać liczb w tekst. Całość jest czytelniejsza i szybsza w pisaniu niż starsze metody formatowania. I to wystarczy, żeby nasz kalkulator zrzutki na paliwo działał. W trakcie tworzenia tego projektu poćwiczyliśmy wczytywanie danych od użytkownika za pomocą input, konwersję tekstu na liczby int i float, wykonywanie prostych obliczeń matematycznych, zaokrąglanie wyników z round, formatowanie wyjścia print za pomocą f-string w Python. Dzięki za obejrzenie. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, koniecznie zostaw kciuka w górę, udostępnij go znajomym i zasubskrybuj mój kanał. Do usłyszenia w następnym odcinku.